Odkąd byłam dzieckiem, miałam dokładnie zaplanowane swoje wesele. Wiedziałam, jakie będzie jedzenie i jaka będzie kolorystyka dekoracji. Moja rodzina zawsze śmiała się ze mnie z tego powodu, a szczególnie moja starsza siostra Michelle. Parę lat temu poznałam swojego aktualnego narzeczonego, Steve'a. Szaleńczo się w nim zakochałam. Planowaliśmy wspólnie nasze wesele. Zdecydowaliśmy, że nie chcemy, aby uczestniczyły w nim dzieci. Wszystkie osoby, które zaprosiłam, były wyrozumiałe w tej kwestii i mówiły, że zatrudnią opiekunkę na ten czas. Wszystko układało się perfekcyjnie, aż nie powiedziałam o tym Michelle. Była wściekła i powtarzała, że nie ma opcji, aby zostawiła swoje przyszłe dziecko w domu. Zastraszała wszystkich, grożąc, że nie przyjdzie na wesele, jeśli nie pozwolimy jej wziąć dziecka ze sobą. Steve próbował mnie za wszelką cenę uspokoić. Zaczęliśmy rozważać różne opcje, ale żadna z nich nie uwzględniała dziecka Michelle na naszym weselu. Gdy wparowała do pokoju, zaczęła krzyczeć i nazwała mnie bezdusznym potworem. Płakałam, a ta kontynuowała, mówiąc, że nie zostawi swojego świeżo narodzonego dziecka w domu i nie mam wyboru, jak tylko zgodzić się na jej warunki. Następnie nazwała mnie nic nie wartą kupą gówna i dokończyła picie. Teraz wiem, że podjęłam prawidłową decyzję. Czułam się winna, gdy zabierali ją do szpitala, ale wrzucenie paru tabletek poronnych do jej butelki było jedyną opcją, aby moje wesele było idealne.